Siema, siema, z tej strony Yeti! Witam bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku z Palionowa. Wpadłem, w sumie to ja wpadłem, to nie, dobra, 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 może inaczej powiem. Wpadliśmy, wpadliśmy na pomysł przebrzydły, co prawda, bardzo przebrzydły, ale, ale ciekawy, ponieważ widzowie, robimy e, nowy biznes z hejterem. Stwierdziliśmy, że musimy mieć własny biznes, skoro już się tak kumplujemy, to mamy własny biznes. I widzowie, będziemy tworzyć własną sieć elektryczną, będziemy, kurde, elektrykami i na Palionowie po prostu, słuchajcie, plan jest taki, tworzymy sobie tą sieć, mówimy o tym wszystkim i wiecie, będą nas zatrudniać i w ogóle, a tu nagle na Palionowie nie ma w ogóle prądu, ponieważ wyłączyliśmy go. Co wtedy? Wtedy przychodzi Palion, płaci zielone, my to naprawiamy. No i co? No i jesteśmy bogaci, widzowie, taki jest plan, zobaczymy, czy on wypali. Hejter, hejter, kogo my tu mamy?
O!
Siema, siema.
Siema Yeti, jak tam, gotowy do roboty?
Do roboty gotowy, słuchaj, musimy...
Jak to wyglądasz, jakbyś miał gacie na czole.
<laughs> Zobacz, zobacz siebie, zobacz siebie, ty nie wyglądasz lepiej.
<laughs> E, dobra, dobra, no.
Dobra, dobra, ty się nie odzywaj w ogóle, tak, ja już mam pomysł, gdzie to zbudujemy, troszeczkę wyrównałem ten teren i to nie będzie duża budowla, więc to jest duży plus.
No.
Chodź za mną, chodź za mną, ja ci mniej więcej pokażę, gdzie to jest.
Eh.
Nie, hejter, ty jesteś nienormalny, jak tyś to zrobił?
Padłem.
No, no co ty nie powiesz, nie?
Lecę litry spa-
Hejter, dawaj tu do mnie, ja jestem na Palion Style, gdzie ty jesteś?
Lecę! Ja jestem u góry, pa.
Słuchaj, jeśli mowa, jeśli mowa o Palion Style, to właśnie będziemy musieli...
O.
O, widzę cię, widzę cię, dawaj tu do mnie.
Czekaj, czekaj.
Będziemy... No Boże, no, będziemy musieli zamontować tutaj właśnie tą graficzkę, znaczy nie graficzkę, tylko światła, które będą to oświetlać.
No.
No i je wyłączymy, a potem bierzemy od niego zapłatę, rozumiesz?
U. Ej.
Za prąd się płaci.
Ale jesteś mądry, to jest tak mądry. Tylko najpierw musimy wziąć haracz za ten, za, za zapłatę, żeby to zrobić w ogóle.
Wiem. No dokładnie, no, <laughs> no to na pewno, nie?
Bo to od dywana. <laughs>
E, ale dobra, dobra, tu, patrz, tutaj, tutaj to zrobimy, co ty na to? Myślę, że tutaj naprawdę, no.
Tutaj, ej, idealne miejsce. Tylko trochę zakryte, ale w sumie git, bo jak to nielegalny biznes, to może być zakryty.
No. No tak, no, ale jaki nielegalny?
Okej.
Nie, on, on jest nielegalny?
E, znaczy, no jest legalny tak oficjalnie, ale nieoficjalnie to my robimy nielegalne rzeczy.
To jest chyba legalny, czy nie? Aha, dobra, patrz, przygotowałem rzeczy. E, słuchaj, ja ci e, na twój komputer wysłałem obrazek, jak to mniej więcej ma wyglądać.
No. U.
Jest jeden problem, mam chyba za mało stone bricksów i nie mam tych schodowych stone bricksów, dlatego muszę się załatwić.
No. Spoko, ja wiem, gdzie one są.
Aha, no to nice.
<laughs> Tak się składa.
Dobra, patrz, i to wygląda mniej więcej o tak.
E.
O, dobra, super.
A no widzę, to jest ten budynek, ten żółto tak, ten żółto-niebieski.
No, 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 no tak, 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 tak. No dokładnie, hejterinio, ty to jesteś kozak, dobra.
Okej, okej. Okay. To jest powalone, dobra, to robimy to, ale to długie ma być? Nie.
Nie, no to nie jest wielkie, to, to, bo, bo wiesz, po co się wysilać, skoro my będziemy tutaj trzepać na tym taką kaskę, że oni po prostu sobie nawet nie wyobrażają tego.
E. Racja. Ech.
Znaczy, na pewno będą wkurzeni, nie? Ale no co z tego.
Idę tego poszukać.
Ta, szukaj, szukaj, a ja w tym czasie, a ja w tym czasie... I stone bricksów też możesz poszukać, bo chyba mam ich za mało, wiesz?
Dobra.
Dobra, tu jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, czekaj, tak? Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i git. I teraz do góry to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, dobra. No nie, no to będzie, to będzie po prostu superowo wyglądać. Tylko kurde.
Dobra, stone bricksy i co jeszcze chciałeś?
I schody, i schody muszą być te stone bricksowe, wiesz?
Dobra.
A ja już robię... Uje...
I coś jeszcze?
<gasps> Ty! Ej! A, dobra, już wiem. E, nie, na razie chyba to wszystko, wiesz? Na razie to chyba wszystko.
Dobra, mam.
Czekaj, nie wiem, czy, czy nie zrobiłem tego trochę za wielkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery... A nie, dobrze zrobiłem. Okej, dobra, bo już się bałem, że zrobiłem troszeczkę za wielkie. Bo to trochę, to trochę większe wygląda niż mi się wydawało, ale...
Wow!
Ale nie wygląda jakoś...
O, to jest wielkie, stary, ty powalony jesteś.
Nie no, to, to nie jest takie wielkie.
Starczy nam maców na to. Nie starczy.
No, ale jak coś, to ja pójdę po macy, bo mamy jeszcze w mieszkaniu.
<laughs>
I w, ty, w ten...
Dobra.
I w tym paliona e, starym, <laughs> co rozwaliłeś mu domek, jest też trochę tych maców.
<laughs> A, no tak, dobra.
E, daj tu schody, daj tu schody, patrz.
Ja mam stary tutaj, patrz, cegły, ile to robimy? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dobra, siedem. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tutaj nie, tutaj, tutaj nie, tutaj mniej, tutaj mniej.
Nie? No to git.
Tak. Tutaj będzie o tak. Tutaj będzie o tak.
Dobra. A to?
A tu, tutaj musisz zrobić, e, to jest inaczej, bo to jest trochę inaczej zrobione, bo tam masz, e, że coś takiego, popatrz, że widzisz o tak.
A, widzę. Widzę, widzę, widzę.
No, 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 to tak musisz zrobić. Dobra, a ja w tym czasie, ja w tym czasie zrobię...
Dobra.
Eee, ale będziemy trzepać kaskę, hejter, czy ty jesteś gotowy na to?
Ha! Będziemy bogaci, będziemy bogaci, stary.
Będzie, będzie, nie stary, my będziemy mega bogaci.
To jest koniec.
My będziemy mega bogaci.
Oni, oni chyba będą skończeni, <laughs> przecież my tu przejmiemy te palionowo całe.
No, przecież my będziemy mieli dostęp do całej elektryki.
Dobra. Y.
Oj, nie wiedzą, na co się piszą, no ale dobra, to już ich sprawa, dobra, czekaj, tak?
<laughs>
Okej, tak to wygląda. No możesz to ten, coś tak i tak, a tutaj co? A, i tutaj na dół.
Ej, co dalej, stary?
Co dalej? No dalej robimy, no co, co dalej?
Co dalej? <laughs> No nie wiem, co dalej.
O, dobra, wygląda to, wygląda to fajnie, wygląda to fajnie. E, teraz tak, e, miałeś mi dać te schody. Gdzie ty? Daj, daj je do, do shulkera.
Yy, a masz, chodź, chodź, chodź.
Do shulker boxa je daj.
Ja mam je.
No, daj je do shulker boxa.
Yy, pyk. Uff.
Dałeś?
Dobra, ale jaką robię podłogę?
No podłoga będzie dywan na pewno. <laughs> Hehe, dywan, czyli będzie stary niebieska, dobra.
<laughs>
E, no jaka niebieska? Zielona, dobra, czekaj. I teraz tak. Mm. Ha, ha, ha. No bo tutaj dam jeszcze stone bricksa. I zrobimy to mniej więcej.
Dobra, stone bricks.
O.
E, I zrób, stary, ten. Jak wielkie to ma być, a ja ogarnę ten dywan.
Ogarnij. E, bierzemy ten zielony, nie?
Ile, ile tego? Zielony, tak?
No, żeby, żeby, znaczy, nie wiem czy zielony, no obojętnie szczerze jaki, po prostu żeby to fajnie wyglądało. A, a dalej, a dalej to się po prostu jakoś zajmiemy.
Dobra.
Hmm, no dobra, tutaj tak. Hmm, hmm, hmm. Wiesz co zrobimy? Wypełnimy y, podłogę, y, ogólnie zrobimy tutaj na taki żółty kolor, wiesz?
Co?
To będzie chyba lepsze.
Dobra.
Dobra, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I też będziemy musieli to fajnie oświetlić. <gasps> Ej, oświetlimy to fajnie, już mam pomysł nawet jak. Dobra, to będzie kozackie. To będzie kozackie. E, Okej, w taki sposób. E, teraz musimy tutaj te stone bricksy jeszcze. Cyk, okej. I zrobimy raz. Okej, dobra, tyle wystarczy w sumie. Mhm, mhm. I już normalnie zaczniemy robić podłogę. E, żeby to nie było też takie, dobra, jak to wygląda? Z tej strony to wygląda ok. To widzowie możemy zejść na dół. O kurde, już się noc zbliża, ja w ogóle muszę zjeść. Ja muszę zjeść i ten, i, i zaczynamy ponownie. I dobra, i teraz coś takiego. Jak ci tam idzie?
Idzie git, ale szukam tych macy, żeby były dobre.
Dwa, raz i dwa.
Yy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, to będzie sześć w takim razie. Idę po matsy. Eee, stone bricksy. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. O nie, i tutaj trzeba zrobić tak. Raz i dwa, tak? Nie, czekaj, coś tu jest nie tak. Bo to nie jest chyba równe.
Coś nie coś mam.
To nie jest równe. Ale, czy, aha!
Czemu? Ale to nie musi być równe. To chyba nie jest równe też na ty.
Nie. A, okej, dobra, no to, to nieważne.
Yy.
To zrobimy po prostu coś w tym stylu. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, oświetlmy to, bo to gówno widać.
No, nic nie widać właśnie.
<laughs> Dobra.
Dobra, myk.
Ej, to jest duże, to jest duże, stary.
No co, no, no, no ale nie jest też jakieś mega wielkie chyba, nie?
Jednak. Miało być małe.
Czy jest źle? Nie no, chyba jest dobrze.
Mm. Nie no, jest okej chyba. To, to za wysokie.
Jest.
Mi się wydaje, że to powinno być niższe. Byłoby wtedy git.
Dobra, czekaj, tutaj damy szyby.
Po co? A.
No bo muszą być, musi, musi przecież być, nie?
Dobra, a tu dać już y, cegły, czy nie?
Eee, na razie, na ra jak chcesz, jak chcesz. Ja sobie dam, ja sobie uzupełnię. O, mamy to! Dobra, ekstra, mamy żółty, a żółty się teraz przyda, bo trzeba zrobić tą podłogę, nie?
Mhm. A ja ci dam jeszcze, jak chcesz.
Żółtego masz? A, okej, to zaraz.
Tak.
A chyba styknie, czy nie styknie? Eee!
Yy, ja mam jeszcze.
Głupi zombiak!
Ej, zabij go! Idź.
O, dobra, zginął. Cyk, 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 cyk.
Ej, co doliłem?
Co dowaliłeś?
Źle zrobiłem.
Dobra, gdzie masz ten żółty? A, dobra, mam, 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 już, już złapałem.
Mm, no leży na tu.
Już złapałem, już złapałem, dobra. Dawaj to.
Pyk, pyk, pyk. Uh, ale się wkurzam, jak my to zrobimy.
Dobra. Ta, ale będziemy musieli zrobić jeszcze taką podziemną piwnicę, a tam y, w tej piwnicy zrobimy, w tej piwnicy zro...
Dobra. <laughs> Więzienie dla bzyka.
<laughs> No możemy, możemy. Ej, to nie byłoby takie złe, ale... E, dobra, i wiesz co zrobimy nad tym budynkiem? Zrobimy nasze logo i to będzie błyskawica.
O!
Dobra, to będzie super wyglądało.
Ej, idealnie. Albo stary ten, Zeus.
No, to... O, tak. Dobra, dobra, czekaj teraz tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Ach.
Dobra. Tak, okej, okej, okej. Dobra, no i to wygląda, to wygląda nawet fajnie, nawet fajnie to wygląda, ale to jest trochę większe niż się spodziewałem. Dobra, widzowie, my zaraz do was wrócimy, jak to zbudujemy. Jak w ogóle widzicie, mamy kaski, więc jest bezpiecznie, żeby tata hejtera się do nas nie przywalił, ale zaraz się widzimy.
Aha.
No i dobra, hejter!
Ach. Gotowe, stary, jesteśmy chyba gotowi.
O Jezu, co to było? Dobra, tak, tak, widzowie, skończyliśmy budowę, patrzcie na to. Zrobiliśmy w ogóle taką, kurde, błyskawicę tutaj. No jestem z niej mega, ale to mega dumny, fajnie, fajnie właśnie wyszła.
Że światełka, proszę pana, by chciał zakupić.
Hejter, e... No właśnie, właśnie, dzień dobry, proszę państwa, ja bym chciał światełka.
Ha.
Widzowie, mamy tu wszystko. Co prawda to nie jest jeszcze dokończone w stu procentach, ale będzie. Musimy teraz zająć się przede wszystkim piwnicą, która zasila palionowo. Będziemy musieli stworzyć bezpieczniki, hejter, i wszystko, co potrzebne.
Generator wielki jak y, łeb tosta.
Generator zrobimy, no pewnie, tylko że to wszystko w piwnicy, <laughs> web tosta. No właśnie, no właśnie, ale widzowie, no nie wygląda to źle, zobaczcie.
<laughs>
E, szczerze wyglądało gorzej, zmieniliśmy te stone bricki, no bo one właśnie moim zdaniem psuły właśnie... Aha, dobra, czekajcie, bo tutaj jest, e, muszę... Tutaj, tutaj zrąbaliśmy, nie podoba mi się to, ale dobra, wygląda to całkiem w porządku. No i widzowie, tak, tak to się, tak to się właśnie prezentuje. E, hejter, co myślisz, czy zbijemy na tym fortunę? Ja myślę, że na pewno.
Ja myślę, że będziemy najbogatsi na Palionowie. No naprawdę, zobaczysz.
A patrz, a przy okazji mamy, mamy blisko bank, będziemy mieli gdzie, będziemy mieli gdzie kosić właśnie hajs.
Kwestia tygodnia.
Nie, fajnie to wygląda, wydaje mi się, że naprawdę będzie z tego, będą z tego dzieci, że tak powiem.
Aha.
Dobra, mamy właśnie nawet swój własny komputerek. No i nie dotykać pod napięciem. Nie dotykaj, hejter!
Co? Ale to mogę, ja elektryk, ja elektryk stosowany.
Przecież to jest pod napięciem! O Boże, nie, no to jest masakra.
Spokojnie, mi się nic nie stanie.
No dobra, dobra, skoro tak uważasz. Eee, hmm. Dobra, czy coś, ale ogólnie tak, co byś jeszcze tutaj dodał? Musimy poinformować w ogóle Paliona.
Eee.
Palion sponsoruje nowe biznesy, wiesz o tym?
Oświetlenie lepsze, tak, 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 musimy Dywanowi napisać tam ten petycję, <laughs> ale ty wyglądasz śmiesznie z tymi...
Ej, jak on będzie robił, jak on będzie robił nowy dom, to my mu może oświetlenie zrobimy.
No. No mówię, no i, i biznes, i, ale Yeti, czemu ty masz stringi na głowie?
Eee, co ty mówisz?
<laughs> Jak to wygląda?
No ej, to jest taki lekki kask, bo nie pasował na moją głowę, musiałem go trochę zmniejszyć.
Jak to wygląda? <laughs>
A ty nie wyglądasz lepiej, dobra?
Za duży łeb.
Ej, co tu robi Bzyłajs?
Za duży łeb.
Co?
Tu robi, tu jest bzyła, tylko nie ma już nazwy.
Ej, no. A, nie ma nazwy.
Lol, dobra, fajnie.
Faktycznie.
Patrz, chodź, pokażę ci coś, pokażę ci coś. Chodź jeszcze za mną, bo chcę ci pokazać, gdzie zarobimy swój pierwszy, pierwszy biznes. Ej, gdzie ty jesteś?
Idę, idę, idę. Idę, bo laga miałem, no.
Dawaj tu. No, dawaj tu, patrz. Tutaj, tu. Patrz, tutaj, tutaj zrobimy nową ścieżkę i w tą stronę i ona będzie prowadzić tutaj, tutaj, albo tu.
Co? Po co? <gasps>
Patrz, tutaj będą te światła, czekajcie, ja mam światła, nie mam, dobra, ale zaprezentuję ci.
No ty masz łeb, Yeti, ale możemy też na przykład ratusz oświetlić cały, pa, w środku.
Patrz. O, to na pewno, to na pewno, ale patrz, tutaj i tutaj zrobimy po dwa i słuchaj, zrobimy coś takiego.
<gasps> No.
Oni sobie idą, idą i nagle bum, zapalają się światła. Przecież to będzie tak kozacko wyglądać.
Uuu.
Pewnie, że to robimy, hejter.
No.
No dobra, widzowie, powiem wam szczerze, mamy już takie plany po prostu, że wam się w głowie nie mieści.
Robimy to.
Musimy zrobić więcej takich latarni w ogóle. Zobacz, żeby to bardziej przypominało właśnie miasto.
Tak.
E, więc tak to będzie wyglądać. Widzowie, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mamy pełno pomysłów na to, jak to wszystko ma wyglądać. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!